Witam na kanale Crypto Spekulacja. Jest to szybka informacja od jednego z uczestników kryptowalut. Adam dokładnie na Telegram grupie przesyła informację. No i do zgarnięcia 2 razy 20 dolarów symbolicznie w losowaniu dla tych, którzy wypełnią ankietę anonimową dotyczącą opinii na temat sztucznej inteligencji AI. Ta ankieta dostępna jest w linku pod materiałem, tylko wyłącznie ewentualny nick z Telegrama do podania, tak aby wziąć udział w poniedziałkowym losowaniu live na YouTubie godzina 20, a czas na wypełnienie ankiety to do niedzieli godzina bodajże 20 czy też 23:59, tak do końca dnia i jak zajmie 2-3 minuty, pisze Adam. Jest to ankieta, która zostanie wykorzystana na potrzeby napisania pracy licencjackiej pod tytułem Praktyczne aspekty sztucznej inteligencji w opiniach wybranych użytkowników platform Facebook i Telegram. Z góry dziękuję za poświęcony czas, także zachęcamy, zajmie to 2-3 minuty, a myślę, że warto zobaczyć docelowe wyniki ankiety i zobaczyć, jaka opinia jest pośród inwestorów kryptowalut całej tej dziedziny sztucznej inteligencji. Grupa Telegram Crypto Spekulacja Chat, to tutaj także zawarta ta informacja. W poniedziałek 20 losujemy 2 razy 20 dolarów dla tych, którzy właśnie wypełnią swój nick na końcu tej ankiety, a dla tych, którzy sobie nie życzą do zawarcia nicku, chociaż one nigdy nie będą wykorzystane, publikowane, tylko do wyłącznie celów losowania, no to jest możliwość zastosowania bez nicku na dole tej ankiety. Oto tutaj podstawowe szybkie pytania, jak na ankietę przystało: wiek, płeć, wykształcenie, miejsce zamieszkania, zainteresowanie technologiami, jak masz bardzo małe, czy też bardzo duże, czy wiesz, czym ogólnie jest AI, a więc dla tych, co nawet nie mieli styczności z AI, chociaż nie wierzę w świecie krypto, że nie mieli, a także w jakiej skali od 1 do 10 oceniasz swoją wiedzę na temat AI, wykorzystania, czy korzystałeś może z narzędzi opartych na AI, właśnie jak chatboty, ChatGPT, twoje nastawienie do AI, perspektywy wykorzystania w takich tematach jak medycyna, edukacja i czy AI niesie tylko za sobą może szanse, czy też zagrożenia. Adam także w tej ankiecie rozbudowuje temat medycyny, potencjalne szanse czy zagrożenia w tych tematach, a także edukacji, perspektywa na najbliższe 10 lat. No i dokładnie myślę, że to zajmie do szybkiej kawy właśnie 2 minuty czasu, a warto zobaczyć na wynik końcowy tej ankiety. Już nie tylko chodzi nawet o symboliczne 2 razy 20 dolarów, co jest tylko wyłącznie zachęceniem. Ja zapraszam do tej ankiety, linki pod materiałem wideo, czy też na grupie Telegram Crypto Spekulacja Chat i my z tym wątkiem słyszymy się na żywo w poniedziałek podczas losowania. Do usłyszenia.